Witam Państwa bardzo serdecznie ze studia Beskidzkiej T V. Moim Państwa gościem jest Arkadiusz Borek, zastępca prezesa Krajowego Zasobu Nieruchomości. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie prezesie, wróćmy do tak jakby czasu, kiedy został Pan powołany na, na stanowisko.
A to miało miejsce trzeciego stycznia tego roku.
trzeciego stycznia, tak, ale trzeciego stycznia dość duże zamieszanie i dość duża, jakby można powiedzieć, afera wybuchła. Poprzedni zarząd został odwołany. Jakie, jakie trupy w szafie właśnie K Z N-u odkryliście i jakie, jakie tam czyhają jeszcze, czy jakieś są jeszcze?
No ze smutkiem, szanowni państwo, muszę stwierdzić, że przez ostatnie trzy lata zostało wydatkowane niemalże cztery miliardy złotych na rozwój społecznych inicjatyw mieszkaniowych. To są spółki Skarbu Państwa, w których udziałowcami jest Krajowy Zasób Nieruchomości, jak i również poszczególne gminy przystępujące właśnie do tej spółki. Spółki generalnie były stworzone po to, aby budować w takim systemie dla młodych, średnio zamożnych osób, średnio zamożnych rodzin, czyli rodzin, których dochody są zbyt niskie, aby pozyskać mieszkanie na wolnym rynku, tudzież zaciągnąć kredyt. Natomiast te dochody były jednak zbyt wysokie, aby móc zostać zakwalifikowanym i uzyskać mieszkanie komunalne. Kwota niebagatelna, cztery miliardy złotych, natomiast w ramach tych czterech miliardów złotych przez cztery lata wybudowano zaledwie jeden budynek z czterdziestoma mieszkaniami, więc
Mhm. No i właśnie jakby tutaj ta kwota, jeden budynek, no porażająca, tak?
porażająca kwota, kwota porażająca.
Właśnie,
Zostało w tym czasie utworzonych pięćdziesiąt, zostały utworzone pięćdziesiąt dwie spółki, to są te właśnie społeczne inicjatywy mieszkaniowe. Wydatkowana była kwota czterech miliardów złotych, efekt mizerny, nawet zastraszający, bo czterdzieści mieszkań za taką kwotę, no to, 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 to można nazwać to naprawdę generalnie wielkim skandalem. Po przyjściu, po nominacji, po przyjściu do Krajowego Zasobu Nieruchomości, no, zaczęliśmy stwierdzać, że tych nieprawidłowości jest co niemiara. Ja już tutaj nie wchodząc w szczegóły, mo- mogę tylko powiedzieć, że no, mieliśmy do dyspozycji dwadzieścia dwa samochody, siedemdziesięciu ośmiu pracowników. W tych pięćdziesięciu dwóch spółkach, tych społecznych inicjatywach mieszkaniowych przeszło pięćset dwadzieścia osób w radach nadzorczych, gdyż każda gmina może mieć swojego przedstawiciela w Radzie Nadzorczej.
czyli miała prawo i z tego korzystała, tak?
I z tego prawa korzystała. Natomiast my jako K Z N, my byliśmy, czy jesteśmy udziałowcem, który wkłada do tych spółek Skarbu Państwa, do tych S I M-ów aportem nieruchomości i obejmujemy w zamian udziały i, nad, i staramy się nadzorować te spółki.
Udział.
Więc armia ludzi i każdy z tych S I M-ów w pewnym momencie można powiedzieć, że zaczął przejadać własny ogon. Każda z, z tych spółek z mocy przepisów otrzymywała poprzez gminę, która uczestniczyła w tej spółce, otrzymywała kwotę trzech milionów złotych. Więc mamy takie społeczne inicjatywy mieszkaniowe, właśnie te spółki, w których na przykład jest po dwadzieścia do dwudziestu pięciu gmin razy trzy miliony złotych, no sześćdziesiąt milionów złotych na start taka spółka otrzymywała. No i no, dostrzegliśmy, dostrzegliśmy bardzo takie frywolne podejście w niektórych przypadkach, polegające na tym, że zarząd i Rada Nadzorcza zbyt wiele no, nie robili.
No bo wygodniej chyba było się nie śpieszyć, tak? I im dłużej taka, taki proceder trwał, tym, tym no, korzyści majątkowe dla osób, które zasiada, zasiadały nawet w radach nadzorczych, był...
Dokładnie tak, dokładnie tak. W myśl zasady, kolokwialnie mówiąc, czy się stoi, czy się leży, pieniądze się należą, prawda? Więc e, bardzo kreatywnie do tego od razu przystąpiliśmy i przyglądnęliśmy się tym S I M-om. E, W tej chwili poczyniliśmy pewne takie działania organizacyjne, jak i również narzuciliśmy pewne harmonogramy inwestycji i myślę, że w przeciągu najbliższych, najbliższego czasu, około półtorej roku, powinniśmy, powinniśmy poprzez te nasze S I M-y wybudować około trzydziestu do trzydziestu dwóch tysięcy mieszkań. Również tutaj w województwie i pszczyńskim, i w byłym województwie bielskim.
Mhm. Bo to trochę brzmi, i właśnie wracając jeszcze do tego początku, trochę to brzmi jak dobra maszynka do wyciągania pieniędzy i na pewno trafiła już sprawa do prokuratury, tak? Ona bada pewne nie, nieprawidłowości. Było też podnoszone, że tak jakby te wszystkie procedury przetargowe pieniędzy publicznych były tak jakby, no, nie były dotrzymywane, tak, te procedury.
Można tak to określić, natomiast ja jeszcze dopowiem, że nie jest akceptowalne z naszego punktu widzenia jako nowych władz Krajowego Zasobu Nieruchomości, jak i również z punktu widzenia społecznego, aby koszt wybudowania metra metra kwadratowego w, w tych S I M-ach był wyższy niż dwanaście czternaście tysięcy złotych. A niestety spotkaliśmy się z takimi kosztami budowy właśnie za metr kwadratowy. To są kwoty, które przełożą się później tak naprawdę w efekcie finalnym na stawki czynszu. I te stawki czynszu mogą być nieakceptowalne przez samych najemców.
Mhm.
Stąd też musieliśmy ukrócić pewne działania i zmierzamy do tego, aby w tej chwili koszt wybudowania metra kwadratowego wahał się pomiędzy sześć a osiem tysięcy złotych, gdyż z naszych wyliczeń wychodzi, że taki koszt budowy był, byłby i jest akceptowalny z punktu widzenia ekonomiki, jak i również z punktu widzenia społecznego.
No bo ma trafiać do tych osób, które średnio zamożnych, tak?
Średnio zamożnych. Dokładnie tak.
Czyli im wyższy koszt, im większy, wyższy koszt za metr kwadratowy, tym umówmy się, tak jakby już sam sobie przeczy te, tej idei, które, dla której został podwołany, tak?
Otóż to, niektóre simy były skłonne stosować bardzo dla nas no, nie do końca zrozumiałe technologie. W dużym uproszczeniu można byłoby powiedzieć, że zapędy zmierzały ku temu, aby w tych budynkach były montowane okna mahoniowe i złote klamki. Ale tutaj znaleźlibyśmy problem właśnie związany z tym, aby no, tam znaleźć tych najemców, prawda, do tych, do takich lokali.
Mhm. Mhm. K Z N będzie rozliczany i tak jakby te powiązania z poprzednią partią są. Czy teraz nie będzie zarzutu, że zmieniła się władza i, i teraz będziecie robić dokładnie to samo, tylko tak jakby od innej strony innej partii?
Drodzy Państwo,
Skąd się pan w ogóle wziął i jakie, jakie tak jakby są pana tutaj doświadczenie, które pan zdobywał przez, przez te lata, że, że właśnie się pan znalazł w tym stanowisku?
ja powiem tak, na chwilę obecną wykonywane są audyty we wszystkich tych spółkach. Również Najwyższa Izba Kontroli była, przeprowadzała kontrolę w Krajowym Zasobie Nieruchomości. W najbliższym okresie czasu powstaną no, stosowne dokumenty z tych kontroli, które zostaną przekazane do ministerstwa. Ja nie jestem osobą polityczną. Skąd się wziąłem? Jestem mieszkańcem powiatu pszczyńskiego, natomiast uważam, że dysponuję naprawdę bardzo dużym doświadczeniem. Kilka lat byłem pracownikiem samorządowym, byłem naczelnikiem Wydziału Inwestycji w Zabrzu, wcześniej byłem wiceprezydentem miasta Tychy. Od trzydziestu lat można powiedzieć, że jestem związany z budownictwem, z nieruchomościami. Przez dziesięć lat również byłem członkiem Państwowej Komisji Kwalifikacyjnej, która to komisja nadawała licencję zarządcom, jak i również pośrednikom w obrocie nieruchomościami. Myślę, że pani minister Pełczyńska-Nałęcz zaufała mi i moja rola do tego się sprowadza, aby wraz z drugim wiceprezesem wyprostować wszystkie te sprawy, które były popełnione w tych naszych spółkach, jak i również w samym Krajowym Zasobie Nieruchomości.
Mhm.
Jesteśmy na dobrej drodze, chociaż nie ukrywam, że były głosy zmierzające do tego, aby doprowadzić do likwidacji Krajowego Zasobu Nieruchomości, jak i również do likwidacji tych społecznych inicjatyw mieszkaniowych, tych spółek celowych. Myślę, że audyty nam dużo podpowiedzą, w jakim kierunku należy zmierzać. My jako K Z N chcemy zrobić nowe otwarcie, pozytywne otwarcie. Podjęliśmy już rozmowy ze spółdzielniami mieszkaniowymi, jak i również z towarzystwami budownictwa społecznego, gdyż uważamy, posiadając około miliona nieruchomości na terenie naszego kraju, uważamy, że jako Skarb Państwa powinniśmy te nieruchomości uwa- uwalniać pod cele mieszkaniowe, jak i również pod inne cele, ale to myślę, że za chwileczkę bym taki pewien też pomysł nasz przedstawił, jeżeli
Mhm. Potężna powierzchnia, czy potężne, potężny skarb, mhm, potężna odpowiedzialność.
potężna powierzchnia i powie-, potężna odpowiedzialność.
Mhm. A jeżeli jeszcze wracając do tego, co pan powiedział, raport N I K i wasze audyty, to chyba najwięcej powie, na jakim etapie są spółki, czy jeszcze jakieś, jakieś trupy właśnie z tych szaf wspomnianych już też wypadną.
Wiemy, że w niektórych naszych spółkach nawet dochodziło do zatrudniania zupełnie niekompetentnych osób, jeżeli chodzi o obszar budownictwa. Mamy takie sygnały, że pracownikami byli nawet katecheci. Z całym szacunkiem oczywiście do katechetów i do świata tego duchownego, ale no nie bardzo widzę powiązania nieruchomości a, a sprawy duchowne. Więc tutaj y, musimy naprawdę wiele rzeczy wyprostować.
Mhm. Jeżeli się wszystko już uda wyprostować, czy tam w międzyczasie będzie się udawało prostować, jaki jest plan w takim razie na, na, te, na ten najbliższy czas? No bo już trzy, niecałe trzy miesiące minęły, pewnie na razie było bardziej wielkie sprzątanie niż więcej pomysłów, ale no gdzieś ten plan też trzeba mieć, tak, na, na funkcjonowanie i...
Plan jest bardzo ambitny, szanowni państwo. Ja dopowiem może w ten sposób, że wiemy doskonale, że nasze społeczne inicjatywy mieszkaniowe, jakkolwiek celowe, ale nie są w stanie sprostać zapotrzebowaniu na rynku mieszkaniowym. Stąd też prowadziliśmy w ostatnim czasie rozmowy ze Związkiem Rewizyjnym Spółdzielni Mieszkaniowych R P, jak i również Polską Izbą Towarzystw Budownictwa Społecznego i uważamy, że te dwa podmioty, które reprezentują szerokie grono innych firm, czyli spółdzielni mieszkaniowych i T B S-ów, są to na tyle doświadczeni że gracze, że powinniśmy ich doprosić do rozmów na temat budownictwa.
Chcemy udostępniać te grunty Skarbu Państwa, a tych gruntów, tak jak powiedziałem, posiadamy około miliona, co przekłada się na około dwa miliony hektarów. Chcielibyśmy te grunty udostępniać na określonych, zdrowych zasadach, oczywiście zgodnych z prawem, aby spółdzielnie mieszkaniowe budowały w systemie lokatorskim, jak i również T B S-y, które w ostatnich latach też tutaj były znaczącym graczem na rynku mieszkaniowym, żeby one również mogły uczestniczyć dalej w tym procesie inwestycyjnym. I widzimy tutaj rolę tych, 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 tych podmiotów na rynku budowlanym. Co do deweloperów, myślę, że oni sobie dadzą radę, oni mają inno, inny target, inną grupę odbiorców, więc na pewno z nimi też do stołu usiądziemy, będziemy rozmawiali, ale my powinniśmy pamiętać, że nasza oferta jest skierowana do osób średnio zamożnych, które nie powinny z tego kraju wyjeżdżać, nie powinny również mieszkać kątem u rodziców, bo dochodzi bardzo często wówczas do różnych międzypokoleniowych konfliktów, jak i również no, te osoby bardzo często mieszkają na rynku, wynajmują na rynku wtórnym mieszkania, płacąc tak zwane odstępne i w ten sposób same nie mogą odłożyć na to upragnione M, M dwa, M trzy czy M cztery. Więc tutaj nasza oferta jest skierowana do tej grupy odbiorców i, i dołożymy wszelkich starań, żeby, żeby, żeby sprostać tym wymogom.
Mhm. Jest dwa miliony hektarów, ale nie wszystkie miałyby być poświęcone na, na budownictwo, tak? To lokalowe.
Uważam osobiście, tak na moje wyczucie, że z tych dwóch milionów hektarów, którymi zarządzamy, gruntów oczywiście Skarbu Państwa, około dwóch, może pięciu procent kwalifikuje się pod cele mieszkaniowe. Natomiast ten pozostały potencjał będziemy analizowali i już mamy pomysły, aby wykorzystać te nieruchomości pod cele związane z efektywnością energetyczną. Pojawią się teraz w najbliższym okresie czasu środki z K P O, więc być może pójdziemy w kierunku farm fotowolta-, foto-, fotowoltaicznych,
Czy, czyli nowoczesne rozwiązania energetyczne, tak?
rozwiązania energetyczne, które służyłyby temu, aby obniżyć koszty związane z utrzymaniem między innymi mieszkań. Chodzi tutaj o ciepło i energię elektryczną, bo w strukturze kosztów szczególnie to ciepło jest najbardziej doskwierającym kosztem dla każdego lokatora, najemcy czy współwłaściciela budynku.
Mhm. Nas tak jakby interesuje tutaj w regionie najbardziej z sim Śląsk Południe, który zrzesza dziewięć, dziewięć miejscowości. Czy pan zastępca prezesa może powiedzieć coś na, na temat funkcjonowania tego SIM-u?
Na terenie województwa śląskiego mamy trzy SIM-y. sim Śląsk Północ, Śląsk Południe i Zagłębiowski sim. Wszystkie te trzy SIM-y w tej chwili są na etapie projektowania, dokumentacji technicznej, bądź też ogłaszania już przetargów związanych z wykonawstwem. Natomiast zwróciliśmy uwagę tym simom, aby technologie stosowane przez, przez nie były ogólnodostępne i sprawdzone, czyli preferujemy tutaj tradycyjne technologie. Koszt, tak jak powiedziałem, akceptowalny przez nas jako K Z N to jest maksymalnie kwota około ośmiu tysięcy złotych, chyba że mamy również do czynienia z sytuacją, że sim jest zmuszony ponieść dodatkowe koszty związane z uzbrojeniem terenu, czyli drogi dojazdowe, wodociągi, gaz i tak dalej, i tak dalej. To są dodatkowe koszty. No, niektóre te koszty celowo są zrzucane na simy, natomiast myślę, że to dostawcy mediów powinni tutaj pochylić się i oni wydatkować na to środki i doprowadzać te media do budynków.
Mhm, tym bardziej, że później będą jednak czerpać z, z tych budynków korzyści, tak?
Korzyści. Dokładnie tak. Dokładnie tak.
Mhm. No to co, ja bardzo dziękuję za rozmowę. Myślę, że na razie wyczerpaliśmy temat, będziemy trzymali na pewno rękę na pulsie i to nie będzie nasze ostatnie spotkanie, bo cała ten, cały ten rozwój K Z N-u jest chyba przed nami, więc będziemy na pewno będziemy śledzić poczynania. Bardzo dziękuję za rozmowę. Moim Państwa gościem był Arkadiusz Borek. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.